Decydujący pojedynek.
<laughs> Mi dispiace per te, uomo tigre.
Żałuję, tygrysia Masko.
Non hai scampo contro le infallibili tigre nera e grossa tigre.
Nie dasz rady ani czarnemu, ani olbrzymiemu tygrysowi. Są niepokonani.
Che succede?
Co się dzieje? Mamy wynik spotkania.
Abbiamo fatto fuori l'uomo tigre?
Załatwiliśmy tygrysią maskę? Nie, proszę pana, on ich pokonał.
Cosa?
Co?
Non è possibile che siamo stati battuti.
Niemożliwe, abyśmy odnieśli porażkę. Niestety tak. Powiedz, co wiesz.
Dimmi, che ne è di lui? Parla.
Nie ma obrażeń. Daimona przewieziono do szpitala.
Non è possibile.
Niemożliwe.
Sciocchi incompetenti.
Głupie niedołęgi.
Ormai non rimane che lui, il re.
Teraz pozostaje już tylko król. To on zabije tygrysią maskę.
Sarà lui ad uccidere l'uomo tigre, ne sono sicuro.
Jestem pewien.
Ma se anche il re venisse sconfitto, allora io stesso dovrò battermi contro di lui.
A jeśli i on zostanie pokonany, wówczas ja sam stanę do walki.
Daimon!
Daimonie, przykro mi, ale nie może pan z nim rozmawiać.
Mi dispiace, signore, ma non può vederlo.
Uomo tigre.
Tygrysia maska.
Ciao, Ken.
Cześć.
Purtroppo un giornalista mi ha trattenuto più del previsto.
Niestety zatrzymał mnie dziennikarz. Jak operacja?
Come?
Nie udała się.
L'operazione non è riuscita. Pare che una costola rotta abbia perforato i polmoni.
Podobno złamane żebro przebiło płuco.
Le condizioni sono gravi.
Stan jest poważny.
Oh, mio Dio.
Mój Boże.
Riuscirà a salvarsi.
Wyjdzie z tego?
Non lo so, ma di certo sta soffrendo molto.
Nie wiem, ale na pewno bardzo cierpi.
Pensa che mentre delirava non faceva altro che ripetere il tuo nome in continuazione.
Majacząc przez cały czas powtarzał tylko twoje imię.
Il mio nome?
Naprawdę?
Daimon, non devi preoccuparti.
Daimonie, nie martw się o mnie.
Io voglio solo che tu guarisca al più presto e che torni ad essere l'uomo che sei sempre stato.
Pragnę tylko, abyś szybko wyzdrowiał i był taki jak dawniej.
Oh,
Ciao Naoto, come stai?
Cześć, Naoto, jak się miewasz? Czemu nie przyjechałeś z Daimonem?
Naoto, perché non sei venuto insieme a Daimon?
Nie chciał nas odwiedzić?
Non vuole più stare con noi.
certo che vuole, ma sta male.
Oczywiście, że chciał, ale jest chory.
Appena si sarà rimesso verrà.
Jak tylko wyzdrowieje, przyjedzie.
Gli mando un bacione.
Przekaż mu buziaka.
Glielo dirò, sarà molto contento.
Dobrze, bardzo się ucieszy.
Digli di non perdersi l'incontro di domani.
Powiedz mu, żeby nie przegapił jutrzejszego spotkania.
Ci sarà il combattimento del secolo tra l'uomo tigre e il re delle tigri.
To będzie walka stulecia między tygrysią maską i królem tygrysów. Twoim zdaniem, który z nich zwycięży?
Naoto, secondo te chi vincerà tra i due?
Non lo so.
Nie wiem.
Ne parlano tutti i giornali e hanno deciso chi vincerà.
Piszą o tym we wszystkich gazetach. Już zdecydowali, kto zwycięży.
Il fortissimo re delle tigri vincerà l'uomo tigre.
Znakomity król tygrysów pokona tygrysią maskę.
Il fantomatico lottatore mascherato darà filo da torcere al campione in carica.
Nieuchwytny, zamaskowany zapaśnik da popalić aktualnemu mistrzowi.
Questi stupidi giornalisti lo danno per spacciato.
Ci głupi dziennikarze uważają go już za skończonego.
Vorrei proprio vedere la loro faccia quando vincerà.
Chciałbym zobaczyć ich minę, kiedy on zwycięży. Dzieci, do stołu.
Ragazzi, pronto. Evviva!
Perché tu non vai con loro?
Czemu nie idziesz z nimi?
Non ho fame, sono molto arrabbiata.
Nie jestem głodny, ale wściekły.
I giornalisti sono tutti bugiardi.
Dziennikarze to sami kłamcy.
Ma Ken, io credo invece che questa volta dicano la verità.
Ależ Kento. Moim zdaniem tym razem mają rację.
Che cosa?
Co takiego?
Vuoi prenderti gioco di me?
Kpisz sobie ze mnie?
Sei anche tu dalla parte loro?
Jesteś po ich stronie?
Ma come puoi venire a dire che il re delle tigri è il più forte?
Jak możesz mówić, że król tygrysów jest najlepszy?
Sai benissimo che non è vero.
Dobrze wiesz, że to nieprawda. A zresztą tygrysia maska jest sprytniejszy, więc sobie z nim poradzi.
E poi, anche se fosse uomo tigre è molto più furbo, quindi ce la farà.
Non ti sto prendendo in giro, Kenta.
Nie żartuję, Kento. Nie zawsze można wygrywać.
Non sempre si può.
E invece sì.
Właśnie, że tak.
Ascoltami, Kenta, non ti devi...
Posłuchaj, Kento, nie powinieneś... Król tygrysów to najsilniejszy i najgroźniejszy z przeciwników, z jakim spotka się tygrysia maska.
Certamente il re delle tigri sarà il rivale più potente e pericoloso che l'uomo tigre abbia mai affrontato, ma egli ha sempre combattuto con valore e onestà, anche contro i nemici più forti, e questa è la cosa più importante.
A on zawsze walczył uczciwie, nawet z najsilniejszymi. To rzecz najważniejsza. Trzeba to docenić i uszanować.
Bisogna apprezzare e stimare la costanza e l'impegno. Il risultato è solo una conseguenza.
Wynik walki to już tylko konsekwencja.
Allora, cosa ne pensi?
Co o tym sądzisz?
Hai ragione.
Masz rację.
Devi voler bene all'uomo tigre, qualunque cosa succeda, me lo prometti?
Będziesz kochał tygrysią maskę, cokolwiek się wydarzy, przyrzekasz oczywiście.
Certo. Ho una proposta da fare.
Mam propozycję.
Potremmo andare tutti in ospedale a trovare Daimon.
Odwiedźmy Daimona w szpitalu.
Ma certo, credo che ne sarà felice.
Jasne, na pewno się ucieszy.
Non vedo l'ora di vederlo, gli farò un bel regalo.
Nie mogę się doczekać. Zaniosę mu prezent.
Anche io voglio preparargli una bella sorpresa.
Ja też chcę mu zrobić niespodziankę, a może razem coś mu przygotujemy.
Che ne dite di fargli un regalo tutti insieme? Io ci sto!
Zgoda.
Io!
Si stanno tutti preoccupando della salute di Daimon.
Dzieci martwią się o zdrowie Daimona.
Sono così ricchi di generosità e bontà che non posso fare a meno di commuovere.
Ich dobroć i szlachetność wzrusza mnie. Ich serca nigdy nie powinny zaznać bólu.
Il loro cuore non dovrà mai subire.
To dla nich chcę i muszę zwyciężyć.
È per loro che io voglio e devo vincere, così come Daimon ha rischiato la sua vita per salvare la mia.
Tak jak Daimon naraził własne życie dla mojego.
Naoto.
Naoto.
Come mai ancora non dormi?
Nie śpisz jeszcze?
Non ci riesco.
Nie mogę zasnąć.
Devo prima chiederti di far combattere anche me.
Chciałem cię prosić, byś pozwolił walczyć także i mnie.
Ma cosa stai dicendo?
Co takiego?
Voglio combattere contro il re delle tigri.
Chcę walczyć z królem tygrysów.
Tu non sai di cosa parli.
Nie wiesz, co mówisz.
Ascoltami, Naoto, il mio migliore amico Roku è stato ucciso dalla tana delle tigri e tu sai bene che rischierei la mia vita per vendicarlo e questa è l'occasione migliore che mi si prospetti, capito?
Słuchaj, Naoto, mój najlepszy przyjaciel Roko został zabity przez jaskinię tygrysów. Naraziłbym życie, aby tylko się zemścić. Teraz nadarza się ku temu najlepsza okazja.
Non essere avventato, Ken.
Nie bądź nierozważny, Ken. Nie jestem dzieckiem.
Non sono un bambino.
Ken, hai delle responsabilità.
Ken, masz obowiązki.
Hai pensato a tua sorella Yoko?
Pomyślałeś o swojej siostrzyczce, Yoko?
La cosa più importante in questo momento non è pensare alla vendetta, ma cercare di rendere felice tua sorella, non credi?
Najważniejsza teraz nie jest zemsta, lecz szczęście twojej siostry, nie sądzisz? Nie jesteś sam na świecie.
Tu non sei solo al mondo. Prenditi cura di Daimon e salutalo da parte mia.
Opiekuj się Daimonem i pozdrów go ode mnie.
Perché non vieni a vederlo?
Czemu go nie odwiedzisz? Jest już w dobrych rękach.
Ormai è in buone mani. Posso finalmente andare a combattere con più tranquillità.
Mogę spokojnie jechać, by walczyć.
Ken, avrei da chiederti un favore.
Chcę cię o coś prosić.
Se dovessi morire nello scontro di oggi, te la sentiresti di indossare tu la mia maschera?
Gdybym zginął podczas dzisiejszej walki, czy włożyłbyś moją maskę?
Te lo prometto.
Przyrzekam.
Grazie.
Dziękuję.
Ciao.
Cześć.
Signore e signori, assisteremo tra breve al più eccitante incontro che abbia mai sostenuto l'uomo tigre.
Panie i panowie, za chwilę obejrzymy najbardziej ekscytującą walkę, jaką kiedykolwiek stoczył Tygrysia Maska.
La critica è stata molto aspra e ha attaccato pesantemente il campione in carica, considerandolo ormai decaduto e senza possibilità di vittoria.
Prasa skrytykowała bardzo ostro obecnego mistrza, stwierdzając, że jest skończony i nie ma żadnych szans na zwycięstwo.
Mancano pochi minuti e sentiamo nell'aria la tensione che precede ogni combattimento importante.
Pozostało kilka minut do walki. Na sali daje się wyczuć napięcie poprzedzające każde ważne spotkanie.
L'uomo tigre dovrà impegnarsi al massimo e sfruttare tutte le sue capacità.
Tygrysia Maska musi dać z siebie maksimum i wykorzystać wszystkie swe umiejętności.
Ecco che vediamo l'uomo tigre salire sul ring.
Oto Tygrysia Maska wchodzi na ring. Trzymaj się, Tygrysia Masko. Walcz na całego.
No, non ti preoccupare.
Nie przejmuj się.
La cosa importante non è la vittoria, ma l'onestà.
Nie zwycięstwo się liczy, lecz uczciwość.
L'uomo tigre è ora sul ring, ma ecco che appare il suo rivale, il re delle tigri.
Tygrysia Maska jest już na ringu. Oto pojawia się jego przeciwnik, król tygrysów, uznany za najlepszego zapaśnika na świecie.
È stato considerato il più forte lottatore esistente al mondo. Scomparve anni or sono e per questo motivo è stato soprannominato il lottatore mistero.
Zniknął kilka lat temu i teraz, po długiej nieobecności, znów staje przed publicznością.
Dopo questa lunga assenza si presenta nuovamente al pubblico.
Właśnie wkroczył na ring.
Lo vediamo mentre avanza sul ring.
Postawę ma zaiste królewską.
Il suo portamento è effettivamente regale.
Questi sono i lottatori più forti della nostra organizzazione.
Oto najlepsi zapaśnicy naszej organizacji.
Tigre nera, grossa tigre ed il re delle tigri.
Czarny tygrys, olbrzymi tygrys i król tygrysów.
Sono talmente forti che nessuno è in grado di combattere contro di loro.
Są tak dobrzy, że nikt nie jest w stanie stawić im czoła.
Perciò si sono ritirati dal mondo della lotta e hanno preso il soprannome di lottatori mistero.
Dlatego wycofali się ze sportu, przybrawszy pseudonim tajemniczych zapaśników.
È proprio lui il più forte lottatore esistente.
To on, najlepszy z żyjących zapaśników, poraża samym spojrzeniem.
Solo il suo sguardo riesce a sconvolgere.
Uomo tigre, questo potrebbe essere il tuo ultimo combattimento.
Tygrysia Masko, to może być twoja ostatnia walka.
Non ci saranno regole né limiti di tempo.
Nie obowiązują żadne reguły i ograniczenia czasowe.
Sei deciso ugualmente ad affrontarmi?
Czy jesteś gotów walczyć ze mną?
Più che mai.
Bardziej niż kiedykolwiek.
<laughs> Ha dei buoni nervi, a quanto vedo.
Masz mocne nerwy.
Al suono del gong si scatenerà un inferno.
Gdy zadźwięczy gong, rozpęta się piekło.
Le gentili signore e i signori che non hanno i nervi troppo saldi sono pregati di allontanarsi.
Miłe panie i panowie, widzowie o słabych nerwach są proszeni o opuszczenie sali.
Non vorrei turbare la loro sensibilità con uno spettacolo crudele, poco indicato alle persone deboli.
Nie chcę narażać ich wrażliwości na zbyt okrutny widok, niewskazany dla osób mało wytrzymałych.
<laughs> Gli appassionati della lotta giapponese sembrano ansiosi di vedere l'ultimo combattimento che sosterrà l'uomo tigre.
Kibice japońskiego zapaśnictwa z niecierpliwością czekają na ostatnią walkę tygrysiej maski.
Con la sua sorprendente potenza, il re delle tigri ha scatenato un'offensiva schiacciante, scaraventando addirittura l'uomo tigre direttamente fuori dal ring.
Z niespotykaną siłą król tygrysów rozpoczął miażdżącą ofensywę i zrzucił tygrysią maskę z ringu.
Allora, uomo tigre, sei spaventato?
Jesteś przerażony, tygrysia masko?
Sali sul ring se vuoi combattere.
Wracaj na ring, jeśli chcesz walczyć.
Un colpo davvero magistrale, l'uomo tigre è steso al tappeto.
Mistrzowskie uderzenie, tygrysia maska leży na macie.
La velocità con la quale il re delle tigri sta combattendo non permette il contrattacco.
Szybkość ponawianych ataków nie pozwala mu na kontratak.
<laughs> Preparati, uomo tigre.
Przygotuj się, tygrysia masko, na moment swojej egzekucji.
È giunto il momento della tua esecuzione.
Con il braccio ormai ferito, l'uomo tigre non può certo sfuggire questo colpo, che lo stringe in una morsa di dolore.
Ból kontuzjowanego ramienia nie pozwala tygrysiej masce umknąć przed uderzeniem.
Non è leale, sei un vigliacco.
Walczysz nie fair, tchórzu. Precz stąd.
Fuori da qui!
Odwagi, tygrysia masko, nie poddawaj się.
Finalmente l'uomo tigre è riuscito a sferrare il suo contrattacco.
Nareszcie tygrysia maska ruszył do ataku.
Non posso farmi battere.
Nie mogę dać się pobić.
Devo vendicare i miei compagni.
Muszę pomścić kolegów.
Avanti, fatti sotto se hai coraggio.
Chodź no tu do mnie, jeśli masz odwagę. Walcz, tygrysia masko.
Combatti, uomo tigre!
Osservate con quanta delicatezza egli si muove.
Spójrzcie, jak wspaniale się porusza. Zdołał wpędzić w tarapaty nawet tygrysią maskę.
È riuscito a mettere in difficoltà perfino l'uomo tigre.
Naoto, devi vincere.
Naoto, musisz zwyciężyć.
Presto, venga nella stanza del signor Daimon, è molto urgente.
Niech pan szybko przyjdzie do pokoju pana Daimona, to pilne.
Sì, eh.
Już idę.
Mi passi lo
Proszę przynieść tlen.
Sì, dottore.
Tak, doktorze.
Come sta? È molto grave.
Jak się czuje? Stan jest bardzo poważny?
Purtroppo sì.
Niestety tak. Naoto, przyjacielu.
L'incontro si fa sempre più interessante.
Spotkanie robi się coraz ciekawsze.
Potrei definirlo il combattimento del secolo.
Określiłbym je jako walkę stulecia.
È immobilizzato. Dopo una serie di scorrettezze è riuscito a bloccare l'uomo tigre al tappeto.
Tygrysia maska został unieruchomiony serią niedozwolonych uderzeń. Nie wiadomo, jak długo wytrzyma.
Non so quanto potrà resistere.
Uomo tigre, devi reagire, non puoi farti sconfiggere da quell'assassino!
Tygrysia masko, ruszaj się, nie możesz dać się zabić temu mordercy.
Forza, Naoto, resisti, devi vincere, devi!
Trzymaj się, Naoto, musisz zwyciężyć.
Avanti, è il momento!
Uderzaj, to dobry moment.
Ormai è fatta. Coraggio!
Już po nim, trzymaj się.
Non mi farò mai sconfiggere.
Nie dam się nigdy pokonać.
Esatto, non perdere il controllo di te stesso.
Jasne, ale panuj nad sobą.
Bene, ce l'ho quasi fatta.
Dobra, już niewiele brakuje.
Ha finito di soffrire.
Przestał cierpieć.
Oh no! Daimon, no!
Daimonie, nie możesz umrzeć.
Non devi morire! Daimon! Daimon!
Tieni, amico mio.
To dla ciebie, przyjacielu.
Daimon.
Daimonie.
Non ho mai assistito ad un match più crudele.
Nie widziałem jeszcze tak okrutnej walki.
Nonostante il ring sia letteralmente coperto di sangue, i due continuano a combattere come se nulla fosse.
Ring spływa krwią, a przeciwnicy walczą jak gdyby nigdy nic.
La triste vittoria è stata assegnata all'uomo tigre, l'unico sopravvissuto.
Smutne zwycięstwo przypadło w udziale tygrysiej masce, tylko on przeżył. Pokonał go.
Naoto, hai dovuto sottostare a un combattimento che avrebbe potuto costarti la vita.
Naoto, musiałeś stoczyć walkę, która mogła kosztować cię życie. Nie miałeś wyboru, ale mimo wszystko zachowałeś się wspaniale.
Non avevi scelta e nonostante tutto ti sei comportato nel modo migliore.
Che senso ha tutta questa violenza?
Taka przemoc nie ma sensu.
La colpa è unicamente di Tana delle Tigri.
Całą winę ponosi jaskinia tygrysów.
Voglio correre da Daimon ed annunciargli io stesso la mia vittoria.
Pojadę jak najszybciej do Daimona powiedzieć mu o zwycięstwie.
Uomo tigre, io sono stato sconfitto, ma Tana delle Tigri vivrà in eterno.
Tygrysia masko, ja zostałem pokonany, ale jaskinia tygrysów jest wieczna.
Sconfiggerò sempre Tana delle Tigri.
Zawsze ją pokonam.
Ma ci sono molti altri lottatori che sono più forti di noi, e uno di loro prima o poi riuscirà a vendicarsi un giorno.
Istnieją znacznie lepsi zapaśnicy od nas trzech. Wcześniej czy później jeden z nich nas pomści.
Non dimenticarlo mai.
Nigdy o tym nie zapomnij.
Ah.
È vero, esistono molti lottatori ben più forti di me.
To prawda. Jest wielu silniejszych ode mnie.
Daimon, abbiamo molti nemici da affrontare.
Daimonie, trzeba będzie stawić czoła wielu wrogom. Musisz wyzdrowieć.
Devi guarire e vedrai che insieme distruggeremo Tana delle Tigri.
Razem pokonamy jaskinię tygrysów.